Tak sobie myślę, że nie sposób nie poruszyć się jakoś wewnętrznie, kiedy słyszymy taką Ewangelię. Jest to Ewangelia trudna, bardzo trudna, a zarazem tak bardzo oczyszczająca. Jezus tutaj pokazuje, że tak strasznie ważne jest serce człowieka, że to właśnie wszystko to, co dzieje się w moim sercu, sercu, które tak jakby kieruje według starożytnych tymi naszymi uczuciami, tym właśnie, co może być jakąś relacją na przykład z człowiekiem, tak jak w tej Ewangelii, to od tego serca bardzo dużo zależy. I to serce niestety bardzo często stara się być zależne od innych rzeczy, tych takich zewnętrznych, tak jak mówiłem na mszy świętej, które z pozoru stają się bardzo dobre, które z pozoru przemieniają nas w jakąś taką lepszą stronę, ale w tym takim długim okresie działania niestety są dla nas katastrofalne. I teraz zobaczcie, postawiłem sobie takie pytanie rano. Ile rzeczy tylko dzisiaj odciąga mnie od Pana Boga? I nie chcecie wiedzieć, jaką długą miałem listę tych wszystkich rzeczy, które mnie odciągają od Pana Boga. W sensie tak sobie żyłem cały dzień, żeby zadawałem sobie pytanie, czy to mnie przyciąga do Pana Boga, czy to mnie odciąga od Pana Boga. Czy to jest rzecz, którą warto pielęgnować, czy to jest rzecz, którą warto odciąć. Ja jako ksiądz muszę się tu przyznać, że tych rzeczy jest naprawdę sporo i to nie chodzi tylko o kwestię szóstego przykazania, tak jak w tej Ewangelii, bo to nie o to też Panu Jezusowi chodziło, tylko chodzi o całość mojego serca. Do czego to moje serce jest przywiązane? I myślę, że takie pytanie to powinien sobie stawiać każdy z nas. Ile rzeczy jest takich, które odciągają, ile jest takich, które mnie przyciągają. I teraz to, co jest bardzo trudne w tej Ewangelii, to postawienie tych rzeczy na szali. Po jednej stronie szali jest moje zbawienie, a po drugiej stronie są te wszystkie rzeczy, które mnie od Pana Boga odciągają i piekło. No i teraz pytanie, oczywiście nie chcę was straszyć piekłem, bo to w średniowieczu tak robili, ale warto wiedzieć, że piekło jednak istnieje. I to jest mój własny wybór. To nie jest to, że ktoś mnie wepcha do tego piekła. To nie jest to, że nie wiem, będzie mnie tam coś przyciągać i to, co mnie przyciąga, to jest większe ode mnie i nie potrafię sobie z tym poradzić. Nie, to jest tylko nasze głupie tłumaczenie. Jeśli ktoś zdecyduje się wybierać tylko zło, grzech, odcina się od Pana Boga, no to w takim razie sam decyduje się na piekło. Sam decyduje się na piekło. I nie mówię to też jeszcze raz powtarzam po to, żeby was straszyć, ale żeby zapalić może takie żółte światło, pomarańczowe, które sygnalizuje, że coś jest nie tak, że coś może pójść nie tak, niekoniecznie dzisiaj, To jest dla was, ale uwaga, to też jest dla naszych bliskich. Jeśli widzimy czyjeś działanie, które niekoniecznie jest słuszne, jest głupie, to myślę, że warto, nie tylko jako chrześcijanie, po prostu jako ludzie, jeśli widzimy, że ktoś zaczyna sobie komplikować życie w jakikolwiek sposób, to jesteśmy za nich odpowiedzialni, jako ich rodzina, jako ich koledzy, jako ich przyjaciele, a nawet jeśli w ogóle kogoś nie znamy, a widzimy, że głupio robi, to powinniśmy wziąć za taką osobę też odpowiedzialność i chociaż powiedzieć, słuchaj, to się źle skończy. Jeśli nie dzisiaj, to w przeciągu jakiegoś tam czasu. I teraz zobaczcie, co się może wydarzyć. Może się wydarzyć to właśnie, co mi się na przykład wydarzyło dzisiaj. To znaczy, że można sobie zrobić taką refleksję, tak? Że cały dzień można spędzić z tym, co mnie przyciąga, co mnie odciąga, nad czym warto popracować, a nad czym nie. To może pomóc wam, ale właśnie jedno wasze zdanie może sprawić, że ktoś zupełnie wam nieznany zmieni swoje życie, bo mu jako jedni, jedyni ludzie na świecie powiecie, że robi głupio. No bo rodzina mu nie powie, przyjaciele mu nie powiedzą, ktoś tam mu nie powie. No i ktoś żyje w jakimś tam zakłamaniu, w jakiejś takiej bańce i myśli, że tak ma być. A to wy możecie być tymi, co taką bańkę czy ten balon po prostu przebiją. Tylko uwaga, co do tego jest potrzebne. Tak jak do odcinania grzechów, tak samo do zwracania komuś uwagi bardzo potrzebna jest odwaga. No bo my się boimy takich rzeczy, <laughs> boimy się komuś zwracać uwagę, jeśli robi głupio, jeśli robi źle. I najgorszym jest to, że się tłumaczymy, że to jest nie nasza sprawa. No to jest najgorsze tłumaczenie, więc zwróćmy sobie uwagę najpierw na siebie, zwróćmy uwagę na to właśnie, na tych naszych najbliższych, tych, którzy są jakoś blisko nas, spokrewnieni z nami, czy związani jakimś węzłem przyjaźni, ale potem popatrzmy, że możemy też być wysłani do innych, do tych, których w ogóle nie znamy i to od nas może zależeć ich życie tu na ziemi, dobre życie, ale co najważniejsze, zbawienie. Już to chyba kiedyś tu powiedziałem, że chciałbym kiedyś po pierwsze się dostać do nieba, być w tym niebie, a po drugie usłyszeć w tym niebie od jakiejś tam osoby przypadkowej, totalnie spotkanej w tym niebie, że jestem tutaj dzięki Tobie. Że Twoje zdanie, Twoje jedno słowo sprawiło, że coś w moim życiu się zmieniło, zmieniło się na lepsze i dzięki temu jestem zbawiony, bo w niebie będzie wszystko wiadomo, które nasze zachowanie, które słowo, które jakiś tam czyn sprawił, że właśnie ktoś jest w niebie. Ale może też być tak, że możemy się kogoś tam spotkać w piekle, znaczy dobrze, byśmy tam nie byli, ale możemy się dowiedzieć kiedyś, nie, że moje słowo, moje zachowanie, mój jakiś czyn wprowadził kogoś do nieba, bo kogoś sprowadziłem na złą drogę, więc tego też należy się wystrzegać. Dlatego codzienna refleksja nad tym jest niesamowicie ważna. Amen.